Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny film z naszej serii pod tytułem Rolnik z Małej Wsi. I co na samym wstępie, zostaw łapkę w górę oraz hashtag kombajn, a ja przypnę ci serduszko. I bez zbędnego przedłużania wsiadamy tutaj właśnie do naszego y, polonezika, odpalamy silnik i lecimy, lecimy do wsi Wrzosy, czyli tam do wioski, w której mieszka mój wujek. Y, a po co ja tam jadę? Tak ostatnio się z nim zgadałem, że będę chciał szukać kombajnu. I on do mnie przecież, że obok niego jest handlarz, który takimi rzeczami właśnie handluje. I ja zapomniałem o tym właśnie, że on tam yy, ma tą swoją siedzibę, ten handlarz. Zawsze jak byłem mały, to tam do wujka się jeździło pomagać i w ogóle. I jakoś mi to z głowy po prostu wypadło. No ale stwierdziłem, że przejedziemy się, może akurat coś znajdę tam dla siebie. Yy, jakiś kombajnik czy coś. Więc co, no widzimy się, jak będę już na miejscu. Z W. Dobra, witam was po cięciu, ja już jestem tutaj właśnie w miejscowości Wrzosy. No i zostawiłem samochód tutaj u wujka, bo stwierdziłem, że jak podjadę taką furą, jaką jest Polonez, no i oni zobaczą, że stać mnie na taki samochód dobry, no to stwierdzą, że wiecie, jestem jakimś bogolem, no i że wydają, wydają za mnie więcej kasy, co nie? No i te kombajny pójdą do góry, w sensie ich cena. A tak jak powiem, że przyjechałem P K S-em, to zobaczą, że jestem uczciwym, pracującym człowiekiem, którego na zbyt dużo nie stać i myślę, że jakoś tam i z tej ceny zejdą. I ogólnie gadałem z tym handlarzem, że miał tu do mnie...
Dobry.
O, dzień dobry, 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 dobry.
Dobry. Pan w tych kombajnach, tak?
Panie, panie, no ja po te, ja po, ja po te kombajny, żem dzwonił, żem tutaj się dopytywał.
Wybrać coś sobie.
Yy,
To co się panu podoba na ogłoszeniach, co tam pan patrzył?
panie, wszystko w rozsądnej cenie, jak będzie ten, to biorę.
W rozsądnej cenie? To zapraszam tutaj.
Yy, no to, ale to, panie, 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 ale ty może, może, mo, może ja głupi jestem, nie?
Nowy model. Koło dorzucam gratis.
Może ja, mo, może niezbyt inteligentny, ale ty, ale kombajn to chyba trochę inaczej wyglądał.
Może pan jest głupi. Nie wątpię, nie wątpię. Nie, przy, przy, patrz pan, tutaj ma pan kopaczkę konną, nie?
Ale panie, ale ja kombajnu do zbożowego szukam.
Ale słucha mnie pan, zaraz tutaj listwę tnącą dodamy i będzie zapierdalało równo.
A, to, to ja widzę z pana, pana, z pana chyba taki mechanik perelowski, bo ja to słyszałem, że oni tam z sześćdziesiątki to osiemdziesiątkę powinni zrobić, po ten...
Ja się kiedyś z takim ja się kiedyś z takim Adamem bratałem i my kiedyś puszkę w połowie ucięli.
<laughs> A to dobre mechaniki musieli być.
Ale jaki kabriolet to był, pojechaliśmy na Manieczki i każda była nasza.
O, to ja chyba tego Adama to też znam. On to taki był, że on w kombajnie to wybił pół litra i koło bez zatrzymywania kombajnu zmienił.
No to może jak pan tego Adasia, to coś się ugadamy po znajomości.
O, no widzi pan, już taka rozmowa.
No, dwa razy dłużej, bo mnie ta menda wychytrzyła. Pół litra wody mi zabrała.
Żart...
Następne pytanie.
Żartowałem, też go nie lubię. To kawał dziada, reszta chama.
No i pięknie.
E, panie, no...
Pięknie, no to po kolei no może par M sześćdziesiąt sześć.
Jak to, bo z Niemiec był sprowadzany, to wie pan, angielszczyzna się odpaliła.
Ty, w, ty, w Niemczech to chyba po niemiecku z tego co ja wiem.
Nie, bo my tylko English sprechali.
A English, English prechali, no to...
Ich habe keine Ahnung, ale English sprechali.
Panie, tu jest Polska, tu się mówi, tu się mówi po polskiemu, tak? Pro-, proszę tu.
Ale zrozumiesz pan, jak pojedziesz na robotę do Niemczech.
Nie zamierzam, nie zamierzam, panie, panie, ja to tam na gospodarstwie to tylko z ruskimi.
Pan zapomnisz, jak to jest być Polakiem.
Ja to mam Belarusa, teraz zamierzam ruską kosiarkę kupić i jak się zdenerwuję, to jeszcze ruski kombajn kupię.
No powiem panu tak, kombajn praktycznie nieużywany w polu. Głównie na wystawę jeździł. Niemiec serce bolało, jak się rozstawał, bo to osiemdziesięcioletni dziad. Zęby mu już wszystkie wypadły.
<laughs> Ale panie,
Ale no jedynie na wystawę, no może pan zobaczyć, że pokładka, ta, posadzka taka się błyszcząca aż zrobiła, jak dzieci wchodzą, postaw sobie zdjęcie zrobić.
panie, a to przypadkiem, a to przypadkiem nie jest coś takie malowane będzie, coś ten, bo to takie aż za, aż za piękne.
Nie, nowy, nowy lakier, nie, to jest funkielnówka.
Ale panie, to, to, to tak, tak ładnie to nie, wyjeżdż-, nie wyglądało, jak z fabryki wyjeżdżało, panie, a to swoje lata ma.
Wyglądało.
O.
Nie, pan nie pamięta tych lat.
To no trudno, żebym pamiętał, jak on jest dwa razy starszy ode mnie.
Nie dwa razy, bo pan też już ma swoje półtorej, ale to jest niezawodny sprzęt, ani ziorka nie gubi.
Ani ziorka, o, no to...
Ani ziorka. Wejdzie pan, cho-, chodź tu.
A, e, no, no.
Wejdź sobie na górę. Widzisz tą taką dźwigienkę tam po prawo?
Gdzie?
No tutaj, jak masz napis fach, gdzie pan jest?
No, no, no.
O, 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 no, no, no. To jak odpowiednio się ustawi, to i poplon pan zasiejesz.
O, to takie dwa w jednym, to my takiego komb-, my takiego kombajnistę mamy, co prowadzi usługi i on mówi, że jak jest usługa pojedyncza, to tylko w sensie, że będzie kosił, to jest drożej jak usługa podwójna, bo jak jest usługa siew razem ze zbiorem, to jest taniej.
Dwa w jednym. No.
Ale nie wiem czemu tak.
A no.
On chyba jakieś gratisy stosuje.
Bo to jest porządny, nie, bo to jest porządny w końcu kombajnista, jeden, jedyny.
<laughs>
Już ciężko o takiego. Dobra, dalej.
Panie, o, to, to mnie by zainteresowało, panie, bo to, to, to ładne, to ładne, to.
Zaraz przejdziemy. No wiem, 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 że ładne. Ale no, mamy rekorda.
To ładne.
Tej Kietrza były wysyłane do Kietrza. I to ma numer fabryczny zero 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 jeden. I on był nik-, on był aby na testach.
O, o.
Później został zgarażowany i odkupiliśmy go w tym roku. Krocie nasz kosztował.
O.
No ale no ciężko się będzie rozstawać.
Nowe, nowe, nowego, nowego klasa by za to kupił. Ja patrzę, że tutaj pan to taki...
Nowego klasa by za to kupił.
Ja patrzę, że pan to taki kolekcjoner, same jakieś kolekcjonerskie okazy pan ma.
E, no kolekcjonerski, zobacz pan tego. Motowidłę to w ogóle wzięliśmy od rekord-, od tego, od Zagona.
Panie, ja tak właśnie patrzę, że tu <laughs> chyba to było z trzech składane. Pan mnie coś tutaj... Coś mnie pan oszukujesz, ty.
Nie, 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 nie. Nie z trzech.
Z czterech.
Motowidła jest od Zagona.
Bo pasowała, wydłużyliśmy ją lekko. A palce wzięliśmy od tego nowego rekorda, co by lepiej nagarniało. Bo to już New Hollandowe, wie pan, lepiej będzie mucić.
A. Aha, no dobra, a header, w sensie podstawę. A czemu to jest też w innym kolorze, w sensie te, te gwiazdy całe?
No to mówię, że motowidła była wzięte od tego.
Aha, czyli, czyli tak po prostu było pomalowane, żeby się w polu odróżniał, tak?
Od zagona i przedłużona. Tak, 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 żeby w polu, jak się spali, to żeby było wiadomo co to co.
Żeby, żeby... Aha, aha, że jak, że jak, że jak czło...
Ale się nie spali, bo się nigdy nic nie zatrze.
Że jak czło...
Kalamitki wszystkie smarowane co pół roku.
Że jak...
Nawet jak stoi, to jest smarowane.
<laughs> Za dużo smaru, a potem hamulce nie działają, pozdro dla kumatych.
Tak. O. Tutaj mamy jeszcze sieczkarnię, w gratisie pan dostajesz.
Ja, o, mm, to, to, że...
Co prawda bez pasków, ale paski to sobie pan weźmiesz, jak wsparciało od powiązałki, bo widzę, że po panu to nic w sumie więcej w życiu nie dotykał, więc...
Panie, ale ja to... Nie denerwuj mnie pan, że co, że ze wsi to gorszy? Że co, że pan taki handlarzyk i z mojej pan, z mojej pan krwawicy żyjesz, handlujesz pan tymi szrotami?
Nie z krwawicy. Tylko mówię, że taki pasek, co pan żonę bijesz, to sobie weźmiesz, założysz i tak będzie działać.
A to czym będę żonę bił?
Masz pan takie kalosze, że jakby dostała w głowę, to już by nie wstała.
Panie, bo ja... Panie, bo ja żem się ubrał do tych, do chwastów.
Właśnie widzę. A dalej mamy ten, co się tak panu podobał. Klasa, dominatora.
Nie, ja o bizonie mówiłem, ale Claas też fajny.
Aha, <laughs> okej, dobra. Zapomniałem, że to wsiok walony.
A, o, o ty dziadu.
Znaczy co? Klient nasz pan. Zapraszam.
No.
Dominatorek, sto pięć. Też w bardzo ładnym stanie. Z Niemiec sprowadzony.
A cze...
Kojarzy pan, jak jest fabryka Claasa?
Nie, nie kojarzę, bo ja to za, za, za swojej, za swojej mojej wsi to trzy razy w życiu wyjeżdżam i za każdym razem wróciłem z nowym nabytkiem.
No to trudno. Zapomniałem, że tym raz do mnie.
No właśnie, no.
Dobra. No to też dzisiaj pan wróci.
I też muszę z nowym nabytkiem wrócić.
Ten Claas w fabryce Claasa jako model pokazowy stał. W muzeum.
<laughs> Patrzę, że pan to...
Ani jeziorka przez ciebie nie przepuszczę, aby te na testach.
A.
Dlatego masz pan kosę już srebrną, a nie w kolor.
Aha, aha.
Bo musiała pościnać trochę zboża, jest naostrzona jak brzytwa.
Aha.
Normalnie mógłbym sobie tym golić, nie powiem co.
Aha, głowę.
Gumy, gole, yy, głowę, no. Gumy niezawodne, nie pękają.
<laughs> To, to podstawa, nie? Żeby nie pękały, bo to przewalone.
Podstawa. Nigdy nie pękła jeszcze.
Jak jest, ta, jak jest taka robota, że nie ma kiedy taczki załadować, a gumy pękają.
Tak. Możemy sobie wejść na górę.
Panie, panie, a jak miała pęknąć, jak on podobno pokazowy tylko stał? E?
No bo jak ludzie chodzą, to zawsze sobie, wie pan, tak kopną, żeby zobaczyć, czy ciśnienie w oponie jest.
Aha, aha, no rozumiem.
I nigdy nie zeszło.
Aha.
Wentyle to ja sam ustami dmuchałem.
To panie, to to czterdziestoletnie powietrze to takie zdrowsze, bo mniej tego smoga było.
Nie, nie, nie czterdziestoletnie. Ja sam ustami dmuchałem, dlatego trzydziestopięcioletnie. Bo po tym smogu, co mamy tutaj u nas na wsi, to trzydzieści pięć lat lekko już ma to moje powietrze.
<laughs> O.
Dalej, no już taka nasza perełka.
No to to pa...
Z samej wielkiej wody przyje-, przyjechał.
Panie, to pa, to to chyba...
American Dream, U S A.
To to chyba pół gospodarki bym musiał sprzedać.
Nie, tam pan nie wchodź, tam pan nie wchodź. Tam pan nie wchodź. Tam jest towar zakazany.
Mogę mu dać, panie? Mogę? Mogę?
Nie ma kluczyków. Czeka pan, pójdę. Może se pan obejrzeć dookoła go.
Panie, bo to, bo to jeździ i nie jedzie, co to się stało? Panie, tu coś się zepsuło.
Proszę zaciągnąć ręczny.
Panie, ało.
Wysiad, wysiadaj, już dziadzie.
Daj mu, daj mu, daj mu na zimnym, daj mu na zimnym.
No. Zaraz po kluczyki muszę iść, obejrzeć pan go dookoła.
Bo mnie, bo mnie tam jakie, mnie tam jakie errory, o, jakieś sprzęgło, jakieś biegi, coś tam pan wrzuć, coś tam, coś tam. Się coś zepsuło, panie.
Gdzie mi do garażu wchodzisz? Pozwoliłem?
A to przepraszam, przepraszam. Ile, ile baniek oleju ma ty? Może by to tak pożyczył tam, jakby nie widział? Do kombajnu, do headerów wsadzę, jak nie będzie widział.
Wszystko słyszę.
Panie, daj mu. O, o, daj mu pan.
O kur...
O, taki wykształcony. Taki ten.
Bo tu jest automat.
A, to czekaj pan. Czekaj pan.
Te, temu, temu nie zrobimy.
Czekaj. Czekaj, czekaj pan, czekaj. Czekaj.
A on cze, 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 działa, działa, działa. O!
Daj pan, daj pan, no daj. Ale ładnie się wkręca. Dobra, no. Daj pan mnie teraz się pobawić.
Nie.
Hm.
W życiu.
Dobra, to dalej, dalej, dalej.
A odnośnie tych beczek z olejem, ja chęć, z chęcią oddam. Widział pan tego, co tam stał klasa Lekcjona?
Nie.
No to podejdź.
Gdzie?
Tam.
O, o, panie, panie, a to, to na ile to rat pan mi to rozłoży? Po...
Tą blachę, no mogę panu oddać. To jest właśnie z tego Lekcjona ściągana, bo on jest powypadkowy, popożarowy.
Nie no.
Co, czego on nie widział?
Aha.
Te wszystkie ba-, beczki z, beczki z olejem to z niego spuszczone.
A, panie, to tak by pan mnie rozłożył to na trzydzieści lat po trzy tysiące, co? Miesięcznie.
Nadal mało, mało, mało.
Ne, dobra, to nie, to nie chcę.
Myślę, że w trzy, trzy milenium, trzy milenia i będzie git.
<laughs> O, to najwyżej wnuki będę spłacać.
Dobra. No to ten John Deere no raczej poza pana zasięgiem, jak tak patrzy nad pana od stóp do głów w kaloszach przyjechać do handlarza, trochę wstyd.
Nie no, nie no, nie no ten, no te, pół gospodarki sprzedam i żonę na targu i, be, i będę mógł kupić.
Za tą żonę to by pan musiał dopłacić.
Panie, z czemu pan mi Helenkę obraża, jakiej pan nie widział?
Ale mniejsza. No i pa-, słuchaj pan tego, moc N R D.
No widzę, to te, to, to też mnie ciekawi, aż se wsiądę.
Taki sprzęt potężny. E pięćset szesnaście.
Ale...
Nic lepszego pan nie zobaczysz. Proszę nie jeździć.
Dobra, dobra, no nie jeżdżę.
Paliwo drogie jest.
Ale ładnie chodzi.
No chodzi ładnie, no. Zaczep. Zapaczka. Widzisz pan automatyczny zaczep. Widział pan coś takiego u pana w sześćdziesiątce?
O!
Nie widział pan.
A skąd pan wie, że ja sześćdziesiątkę mam? Ja mam Belarusa.
Boże święty. Nie dość, że biedny, to jeszcze maszyny ze wschodu kupuje.
Ale by się dogadali, co? Forsyth i Belarus, fajnie by było.
Nie dogadaliby się.
Jeden z, jeden z jednej strony, drugi z drugiej strony. By się w Polsce...
Szeroki header, sześć metrów około.
By, by się...
No,
No właśnie, ten, ten header to, Jezu, by szedł.
nigdy się nie zapycha, ale proszę go zgasić.
Mam, mam...
Nigdy się nie zapycha.
Panie, bo ja tak około trzech hektarów zboża mam, panie. Starczy mi?
Jak ma pan trzy hektary zboża, to chodź pan ze mną.
Nie, ja kosy nie chcę, ja kosy nie chcę.
Chodź, chodź.
Ale ja pani, ja będę usługi robił w tym roku.
Tutaj gdzieś mam, tutaj gdzieś mam sierpa i cepa i będziesz pan nawalał.
Nie no, żartuję.
O, di-, diaksem pan polecisz.
Nie no, żartuję, trochę więcej będę w tym roku miał, trzeba, wie, pan się rozwijać i w ogóle. A i panie, panie, e, panie, a te tu jakieś przystawki do tych kombajnów, do kukurydzy to dostępne są tu u państwa?
No, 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 tak, tak. Uklepiemy na pana życzenie.
Aha, do każdego?
Do każdego. Z tamtej blachy, co tam było. Tutaj golek jeszcze lekko pożyczymy. Na przykład do, w tym bizonie, co tu stoi pan, to też przyjechał z Kietrza, też pokazowy.
No.
Tylko Andorię sobie zostawili i wstawiliśmy silnik z tego Lizarda.
<laughs> No, panie, patrzę, że... Ale to też jakiś prototyp, co pan nie zachwala, że to prototyp.
E, proszę zejść, proszę zejść, nie patrzeć tam, nie patrzeć tam, nie patrzeć tam.
Nie no, oryginalny silnik, dobry. Nawet z olejem nie zażygany, ale widać, że czyszczony.
No, no właśnie.
Wi-
Pokłóciłbym się, czy, pokłóciłbym się, czy oryginalny. Jaki czyszczony? On po prostu nie pluł nigdy.
To widać, że nie pluł. Panie, jeszcze dobre, żeby oleju nie było, to bym się mógł pokusić, że on nie pluł. Ale tu nawet kurzu nie ma, to to, to widać, że to myte było.
No bo nie było myte.
Mhm. A je...
On był aby odmuchany. Mój szef stanął, jak chuchnął na tego bizona, to aby nawałnica przyszła nad Wielkopolskę, ale tak, to bizon czysty.
A widzi... Ta P G R usy goniły, do dzisiaj płakają, nie?
Nie, ja panu opowiem historię tego bizona.
Do, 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 do dzisiaj chłopaki z P...
Ten bizon ma ciekawą historię pan ma.
No mów pan.
O, można sobie zobaczyć. Piękny też kombajn. Ten bizon w roku dwa tysiące piętnastym
U, ale chodzi ładnie.
został odkupiony przez takiego Mietka i jakiś cep, ale proszę nie uciekać.
Czekaj pan, chcę mu dać. E, no ładnie chodzi.
No ładnie chodzi.
A mogę, mogę go sobie uruchomić?
Nie.
Dobra, tam dziadu, zamknij się. Panie, no.
No i co, zadowolony?
Fajne to takie, fajne to.
<chuckles>
Ja kombajnu, żebym...
Podziwiam, że to jeszcze się nie zapaliło.
Panie! Toś to takie, toś to takie dobre miało być.
Tak? Ale jest. Ja nie mówię, że nie jest.
No, no, coś pan, coś, coś pan kręcisz.
On po prostu, on po prostu takim, o, nie, nie kręc, nie, naprawdę.
Wszystkie...
Po prostu, ale, bo mój szef mi dał taki magiczny napój, sok z gumi jagód i teraz za dużo prawdy mówię.
Panie, pa, ej, pa, panie, panie, panie... Panie, panie, a właśnie, bo tak teraz dopiero fakty skojarzyłem. Chodź pan na chwilę, nie? Chodź pan.
No, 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 no.
Chodź pan, chodź pan, chodź pan. Chodź.
Słucham.
Panie, bo to mówi, że to pan, że ta blacha to z tego Lexiona, nie?
No. No jest Lexiona, pan, tutaj wycięliśmy z bocznej plazmą.
No, i że to, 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 ten Lexion to po spaleniu, tak?
No po spaleniu, ale sprzedamy jako nowy, tylko pan nic nie wie.
Właśnie tak, właśnie tak się do tego chciałem bić, że on jest po spaleniu. I on jest tak wyremontowany. I pan, pan pewnie jak przyjedzie kupiec, to pan powie, że on jest funkielnówka nieśmigany.
Patrz pan jak ładny. Nie powiem, bo to jest tyle pieniędzy w te włożone, że serio jak funkielnówka nie śmigana. Ja nie będę, mnie serce bolało, że ja to powiem. To jest sama prawda.
Mhm. Panie, to tak pan, teraz już powiedz mi, ale tak pan szczerze mi powiedz pan.
Szczerze?
Szczerze mnie tak pan powiedz. Który z tych kombajnów ma najmniejszy przebieg?
Tak. Najmniejszy przebieg? Ten klas. Całe życie w fabryce.
Panie, ale mieliśmy szczerze gadać. Flaszkę panu postawię, bo ja chcę ku...
Bo to, ale nie, ja naprawdę.
Ja...
Przepraszam, że przeklnę, ale szczerze panu powiem. Ten klas się tak jebał, że w życiu fabryki nie opuścił.
<laughs> No to chociaż szczerze, no. Ale to tak...
Ale reszta jest niespawana, niemalowana.
To teraz... To teraz tak pan mnie... Ale nie, panie... Nie, panie, no nie, nie oszukuj mnie pan, że bizon...
Ale słuchaj.
Bizon z osiemdziesiątego któregoś roku będzie wyglądał jak nowy. No panie, widać, że...
Ale on nie jest osiemdziesiątego któregoś, tylko siedemdziesiątego siódmego.
No. I widać.
I on mówi, chciałem panu opowiedzieć historię, to pan mi przerwał.
No dobra, mów pan.
On w roku dwa tysiące piętnastym został kupiony przez pana Mieczysława.
Spalony, wyremontowany na szybko na kolanie i teraz chcecie mi go wcisnąć.
Nie, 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 nie. Kupiony przez pana Mieczysława. I pan Mieczysław, podejdź tu. Pan Mieczysław po pijaku na tej blasze namia-, namalował białą farbą Bizon, podłoga Z zero pięćdziesiąt sześć, podłoga V trzy, podłoga F S piętnaście. No i co ja miałem zrobić? Takiego panu sprzedać? Musiałem go odmalować. A jak już się coś robi, to się robi dobrze.
No tak właśnie patrzę, że pan...
Pan też sobie nigdy dobrze nie robi?
<laughs> Mam żonę.
Ale ja o sześćdziesiątce mówię, czy tam pana Belarusie, czy co tam pan ma.
Ja, ja remonty robię, ale to...
Remontuje pan na spany?
Ro, no robię, znaczy się szykuję do remontu, panie, ale jakoś tak się nie mogę zawziąć, bo żem na pół rozerwał tam siuntkę i teraz muszę ją poskładać.
Bizon? Pan go odpalasz i jedziesz kosić.
No panie, ja, ja i żonę odpalam i mi kosić pojedzie. Tylko i, i, czy ona to skosi?
Pan mnie tutaj nie kłamie, że pan ma żonę, bo pan jest rudy.
Panie, nie jestem rudy. To do, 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 pry, to do prysków wypaliło. Pan jest szary i widać, że pan dużo kłamiesz, bo pan się stresujesz i pan siwiejesz.
Nie kłamie dużo.
Zresztą...
Co najwyżej kradnę.
<laughs> Panie, ale... Pan tak patrzy, że pan chyba strasznie na słońcu czulony, bo co na pana spojrzę, to pan ciemniejszy.
No bo odpaliłeś tego bizona i przedmuchało. No mówiłem panu, że on stał od dwa szesnastego na tym placu nieużyty.
Dobra, to jakby pan miał takie swoje gospodarstwo i tak by pan chciał naprawdę kosić, a nie, że pan tylko by kupił, żeby stał.
No.
To którym, którego by pan wybrał? Panie, bo ja mam zwidy.
Porozmawiajmy.
Panie, panie, bo ja mam zwidy. Co jest? Panie, panie, nie no, serio się pytam.
Porozmawiajmy o budżecie.
E, no tak, mam trzydzieści przy sobie, ale mogę z drugie trzydzieści dobrać, nie?
Za trzydzieści może pan opuścić ten teren.
A, do widzenia.
Jak pan może... Proszę wrócić.
No to się zastanów, dziadu, ty jeden, ty.
Szczerze, nie brałbym tego, bo to jest niewygodne.
Ale który?
Pan be-, będzie czarniejszy niż czarny.
Bizon?
Ten.
Bizon? Bizon?
No Bizona Z zero pięćdziesiąt sześć bym nie brał. On będzie czarniejszy niż czarny.
No też taki, no niby fajny, a bym chyba, ja bym celował w Forshaja, w Klasa albo w Giganta. W Rekorda, w Rekorda.
Forszaja...
Szczerze, na żadnego z pana nie stać.
Jak cię? Jak cię?
No nie stać pana. Na klasa nie stać, ale jak już by to bym się składał na tego rekorda, bo jest w dobrym stanie. Tak jak panu mówiłem, z Kietrza przyjechał.
A czekaj pan, tego, tego, odpa tego odpalę.
Może te motowidły lekko. No odpal sobie go pan. Pali za pierwszym.
Silnik też taki w miarę zdrowy się wydaje.
Co najważniejsze, rura już jest na hydraulikę.
Ale coś tak ciężko miał przeciągnąć, jakby tam coś, coś było nie tak.
Nie, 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 bo kaczka tam utknęła z obiadu.
Aha, aha. Ko, ko, kot wlazł. I go, kot wlazł i go zmieliło, dobrze, że sieczkarni nie było, by go pocięło.
Od nas.
No,
No wszystkie kociary teraz pójdą płakać, ale no przykra rzecz, nie?
no dobra, no, to panie, powiem tak.
Mogę panu sprzedać klasa, ale zabieram silnik z niego.
Nie no, ja tam dorzuciłbym trochę, nie? Wiadomo, że tam już bym ten kredyt brał, czy trzydzieści, czy pięćdziesiąt, to by mnie tam dużej różnicy nie zrobiło, nie?
No, no to ten klas niby byśmy mogli panu zaoferować.
A Foresight ile, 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 Foresight, Foresight ile? Chociaż Foresight to chyba za duży na te moje trzy hektary.
Nie, na te trzy hektary to nie ma co, bo pan się zajedziesz. Pan zanim wykręcisz na tych polach, to już będzie ta straszna.
Bo ja, no ja to mam większość takich pól, że to panie... Bizon naraz bierze takie w szerokości, ale kilometr mają długości, nie? Jak to taki fajny youtuber śpiewał.
No ja ta, ja ta, ja wszystko rozumiem, ale no ciężko, no. Co ja panu powiem? No budżet ograniczony. Będzie ten dominator dla pana.
Domi...
czterdzieści tysięcy? Dobra, czterdzieści pięć, bo jest w dobrym stanie.
Za Dominatora?
Za dominatora.
A za tego, a za Bizona?
Za bizona? Niech pan pozwoli przedzwonić do szefa.
Dobra, zadzwoń pan.
Tylko wie pan, ten rekord to już jest inna półka. To jest polski sprzęt, łatwiej o części.
No to... To... Coś wiem, coś wiem.
No, rekord czterdzieści.
O, a, a, a nasza pięćdziesiątka szóstka, ta nasza, ta typowa, ta.
dwadzieścia pięć.
Dobra, to ja powiem wam tak. Widzowie, piszcie w komentarzu, co mam kupić i ja się was posłucham i kupimy to, co zadecyduj- zadecydujecie. Dobra, panie...
Tysiąc łapek i robimy licytację z ziutkiem.
<laughs> Nie, tysiąc łapek i robimy licytację ziutka.
<laughs> Może być.
<laughs> Nie, nie no, nie będziemy sąsiada sprzedawać, to nie ta seria, mordo. Dobra, do następnego odcinka, cześć i pa. Jak się pan nazywałeś, panie?
Pan Andrzej.
Pana, panie Andrzeju, pożegnaj się pan.
Andrzej spółka z o o, najlepsze bizony w twojej okolicy. Dzwońcie sześć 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 dwa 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 jeden trzy siedem. Pozdrawiam!
Gorące bizony w swojej okolicy. Dobra, się, siema.
Ej!